Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować takie, yy, jak to powiedzieć, no, kurczę, ludki, które skaczą. E, z, no, stojaki, zbroje, tak. Tak, to, to wam dzisiaj pokażę. Więc e, pokażę wam, jak to zbudować. E, ale pamiętajcie, to co wszystko powiem, jest to bardzo ważne. Nie może być to odwrót. Bo niestety nie zadziała. Co tu się dzieje? Nieważne. Dobra, wchodzę dalej na mój świat i wam już pokazuję. O, tutaj z okazji w ogóle walentynek yy, zbliżających się zrobiłem dla mojej mamy takie serduszko. Jak widzicie. Po prostu zrobiłem tak, że sobie odwzorowywałem, zrobiłem najpierw, zbudowałem platformę serduszka, później e, odwzorowywałem i budowałem e, w ten sposób. Się to tak. Pyk. Takie coś powstało. Nieważne. Więc ja już wam pokazuję, jak zbudować takie coś. Idziemy. Czekajcie, widzowie. Teraz powinno przestać. Nie wiem, trochę spowolnić. Czekajcie, widzowie, tak się nie orientuję. Wiecie? No jest w tym to. Robicie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i stawiacie pochodnie. Najpierw zostawiacie tak redstone. Ale pochodnia nie może stać po drugiej stronie. Widzicie? Nie działa. Tutaj musi być. Ona musi być też tutaj. O, właśnie tak. Później zakrywacie i widzicie? Zaczyna już działać nam właśnie ten, o, mryganie. Jak sami widzicie, działa. Później poprowadzacie redstone najlepiej o w ten sposób i stawiacie to. Spowalniacie do tego. Możecie też mieć jako pierwsze, bo widzicie wtedy, to jest cała szybkość tego. Tak jest to mega szybkie wtedy.
Wtedy to po prostu szaleje i tyle, to wam powiem. Na razie to wyłączę. No i jest wyłączone. Albo dobra, kompletnie to wyłączę. Niech tato sobie mryga. Dobra, i później stawiacie, jak zadziała. To mam nadzieję, że teraz... Czekaj, bo jak postawię tutaj, to będzie... Jej! Działa. O jać. Co tu się stało? I działa. Jak widzicie, będzie tak zarzucać. Jej, nie mogę z tego stać. No już wyłączam to. I później musicie położyć bloki szlamu. Widzicie, tam coś działa też. Spowolnione. Później stawiacie tak, e, jak chcecie te stojaki. Ubieracie im buty. Później klaty. Możecie ich ubrać bez klat i bez tego. Ale ja ich wolę ubrać zdecydowanie, bo jest mi to i tak obojętne, jak to robię. I zakładacie im też tak, cyk, cyk, cyk. Nie musi być bez zbroją. Nie musi być ze zbroją. Więc, no i proszę bardzo. Tak, a, dziwnie to postawiłem, sorry, teraz będzie działać. No czekajcie chwilkę, bo oni najlepiej stoją równo i zaczną tak. Widzicie, tak jest nierówniej, dziwnie jest. Więc ja ustawiam do tego tak. Wejdź, ale... I sami widzicie, zostawiam jedną szparę tutaj. Tak jak tutaj zostawiłem. Okej, to tak wygląda procedura właśnie e, tego robienia. Więc to w tym odcinku, jak widzicie, na tyle. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jak e, chcecie takich więcej, to mówcie. Jak chcecie więcej widzieć takich budowli, e, to mówcie. Mogę również też e, coś zrobić też dla was, bo ja w następnym odcinku będę nagrywał mój najazd na wioskę. Dokładnie inną wioskę, nie co już widzicie. Więc widzimy się w następnych odcinkach. Więc pa widzowie.